Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym poradniku do gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Moi drodzy, dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć miecz wiedźmińskiego cechu gryfa. Nie jestem dokładnie pewien, jaki to jest miecz, czy, czy jest to wyśmienity, czy po prostu jakiś podstawowy, ale zaraz się dowiemy, ponieważ ja też jeszcze tego skarbu nie zdobyłem. E, moi drodzy, gdzie jestem? Na sam początek wam pokażę. Tak więc tak, tutaj mamy, mm, czekajcie, tu jest wioska Wrońce, czyli tam, gdzie baron przesiaduje. I stąd jak udamy się właśnie na koniec tej, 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 tego kontynentu, mamy samotną skałę, tak to się nazywa. Musicie uważać, ponieważ lata tutaj wiwerna na czternastym poziomie, chyba czternasty poziom, więc jest, naprawdę jest dosyć ciężka, jeśli chcemy oczywiście walczyć z nią na niższych poziomach, ale w tej chwili dla mnie nie jest przeciwnikiem w ogóle godnym. A okej, no dobra. Musicie po prostu się liczyć z tym, że musi, musicie tą wiwernę pokonać, bo inaczej będzie wam przeszkadzać. I dobrze, jak już jesteście tutaj, w tym miejscu, to ten most, moi drodzy, jest opuszczony. Znaczy podniesiony, przepraszam, jest podniesiony, więc tędy nie przejdziecie. Tutaj jest właśnie ten most i tędy nie przejdziecie. Co musicie zrobić? Musicie udać się tą drogą. Tą drogą chyba jest zejście, zaraz zobaczymy. Powinienem się tędy dostać do wody. Przy okazji, a właśnie, przy okazji jest tutaj jeszcze kamień mocy, więc możecie jednego skilla sobie...
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
O właśnie. Możecie sobie jeszcze jeden ability point tutaj zdobyć za darmo, więc polecam, polecam. I teraz tak, pod wodą, słuchajcie, macie wejście do jaskini. Tą, tym wejściem możecie dostać się właśnie do środka tego zamku, tego zamczyska. Na dole musicie uważać, ponieważ są utopce, więc radzę tutaj sobie od razu zmienić na kuszę. Jeden strzał w takiego utopca i jest po nim. Ale uważajcie, ponieważ mogą was łatwo potopić, jeśli szybko ich nie załatwicie. O właśnie. Dobra, jeszcze chyba jeden albo i nie. No mniejsza z nimi. Dobrze, mm, tak więc tylko uważajcie na te utopce. Teraz tak, jeśli już wykończycie ich, musicie tutaj zanurkować i przepłynąć, słuchajcie, chyba tą drogą. O właśnie, tutaj jest wejście do tej jaskini. Kolejny utopiec. Muszę podpłynąć dalej. Pięknie. Uważajcie także, żeby się nie utopić, bo <laughs> no powietrze się kończy, wiadomo. Dobra, jest jeszcze jeden. Chyba wszystkie, chyba wszystkie.
I teraz tutaj zaraz będzie wyjście. O właśnie, w tym miejscu. E, przy okazji, e, tutaj w tej skrzyni, moi drodzy, e, znajduje się chyba także zbroja Frei, wojownika Frei, e, która no może i na niższych poziomach jest dobra, ale później oczywiście będziecie mieli o wiele lepszy sprzęt. E, nas interesuje po prostu dostanie się do góry, więc tutaj możemy, słuchajcie, wskoczyć po tych kamieniach i wejść właśnie do tego zamku. W tej chwili już jesteśmy w takiej jakby piwnicy tego zamczyska, tej wieży. Jest tutaj pełno skrzyń, więc możecie, słuchajcie, wszystko zebrać. Na samej górze także jest dosyć dobry miecz, ale to za chwilkę wam powiem, który od razu można założyć. Nie pamiętam, który to jest level, ale na samym szczycie tej wieży leży po, leżą po prostu zwłoki. Bardzo prosto jest tam się dostać, bo wystarczy, że tędy będziecie cały czas szli i po tej drabince wejdziecie na samą górę, tylko najpierw zabijcie wiwernę, ponieważ ona będzie tutaj krążyć i może was zrzucić bardzo łatwo. Na samej górze możecie zdobyć fajny mieczyk. Nie pamiętam już, jaki to jest mieczyk, ale nie o tym ten odcinek, ten poradnik jest. Poradnik właśnie jest o mieczu gryfa, słuchajcie, wiedźmińskiego cechu gryfa, który znajduje się w tym miejscu, w tej oto skrzyni. Zobaczcie, jest to tak, schemat srebrnego miecza wiedźmińskiego cechu gryfa. Oczywiście jest kilka innych skrzyń, możecie sobie to pozbierać. Eee, I nowe zadanie, poszukiwania rynsztunek szkoły gryfa. Ok. Dobra. Eee, I właśnie w tym miejscu zdobędziecie sobie ten schemacik. Teraz tak, moi drodzy, tutaj jest takie jakby pokrętło, którego możecie użyć i opuścić ten most, żebyście już później mieli dostęp do tego miejsca swobodny, więc yy, mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeśli tak, zostawcie łapkę i zapraszam was na kolejne poradniki. Trzymajcie się, cześć!